Czy można w zwykłych drzwiach przylgowych zamontować zamek magnetyczny? Teoretycznie się nie da, ale trzeba pokombinować w zależności jaki masz stary zamek w drzwiach tych przylgowych. Bo zobacz, zamki magnetyczne wyglądają mniej więcej wszystkie tak samo, ale zamki w drzwiach przylgowych to jest kwestia wysokości tego czoła. Bo zobacz, ten zamek od tego no ma wyższe zdecydowanie czoło. No i co, odkręcisz ten zamek, będziesz miał dziurę. Będzie to tak wyglądać jak tutaj, będziesz miał dziurę, nie? Nieobrobione. Ale jak masz krótki zamek z firmy Metal Plus, na przykład firma Barański ma takie krótkie zamki w drzwiach przylgowych. Tak to wygląda. To są firma Metal Plus, tak wygląda Metal Plus Częstochowa. Yy, znaczek tego zamka. Króciutki zamek. W Barańskim takie yy, zamki stosują. To ja zrobiłem taki myk. Zamontowałem tutaj zamek też tej samej firmy. I zobacz, co się dzieje. No prawie się zamyka, prawie, bo bym musiał tą blachę zaczepową tutaj troszkę wyżej podciąć. I teoretycznie dałoby radę, żeby tutaj w drzwiach przylgowych zrobić zamek magnetyczny. Niestety chyba nie ma na rynku takich zamków magnetycznych, które by miały czoło tak wysokie jak w zamkach przylgowych. I jak jesteś estetą, to niestety nie wytrzyma z tym. Poza wysokością tego czoła zamka ważna jest też yy, grubość, yy, bo tutaj w tym przypadku, zobacz, może tego nie było na pierwszy rzut oka widać, on mi nie wszedł yy, idealnie w to skrzydło. Musiałbym tutaj delikatnie podfrezować. No ale teoretycznie funkcjonuje to. Jakbym tylko podpiłował blachę zaczepową, to by to funkcjonowało. Więc teoretycznie w drzwiach przylgowych można zamontować zamek magnetyczny.